Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym przybliżyć Państwu treści dotyczące koncentracji uwagi u dzieci. Przedstawię teraz pokrótce plan prezentacji. Po pierwsze, wyjaśnię, czym jest koncentracja uwagi, do czego jej potrzebujemy, ale oczywiście będę mówiła tutaj w kontekście dzieci w wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym oraz jakie czynniki wpływają na koncentrację. Następnie przejdę do problemów z koncentracją, gdzie opowiem, jak się one objawiają. Wyjaśnię również pojęcie, takie jak dziecko w czasach konsumpcjonizmu. Na końcu powiem, jak rozwijać zdolności koncentracji uwagi u dzieci oraz podpowiem Państwu, jakie ćwiczenia możecie z nimi wykonać, aby poprawić ich koncentrację. Koncentracja to umiejętność skupiania i utrzymywania uwagi na ściśle określonych zadaniach. Jest konieczna podczas wszelkiego rodzaju świadomych działań. Umiejętność ta rozwija się stopniowo w toku życia człowieka. U małych dzieci występuje uwaga mimowolna, czyli przyciągana bez ich woli przez np. poruszający się przedmiot czy głośny dźwięk. Natomiast tak zwana uwaga kierowana rozwija się później, od około trzeciego roku życia, przez wiek przedszkolny i wczesnoszkolny. Dzięki niej jesteśmy w stanie kierować naszą uwagą, dostrzegać i robić to, co jest dla nas ważne w danym momencie. Do czego potrzebujemy koncentracji? Funkcją koncentracji jest wykonanie określonego zadania, osiągnięcie celu, rozwiązania problemu czy zrozumienie ważnego zagadnienia. Wysoka umiejętność koncentrowania uwagi wiąże się z lepszą pamięcią, zdolnościami przestrzennymi oraz logicznego myślenia. Co wpływa na koncentrację? Oczywiście dystraktory, czyli wszelkiego rodzaju bodźce, które odciągają naszą uwagę od tego, na czym chcemy być skupieni, na przykład hałas, jaskrawe kolory w pokoju, włączony telewizor albo radio. Motywacja i pozytywne nastawienie. Jest to warunek konieczny do włożenia wysiłku w realizację szczególnie trudnego zadania. Przerwy. Nawet krótki odpoczynek pozwoli na efektywniejszy powrót do zadania. Dieta. Należy pamiętać o zdrowym odżywianiu i piciu odpowiedniej ilości wody. Sen. Kiedy jesteśmy wyspani i wypoczęci, osiągamy oczywiście lepsze efekty. Ćwiczenia. Koncentrację można usprawniać dzięki odpowiednim ćwiczeniom.
Problemy z koncentracją u dzieci wydają się być popularne w dzisiejszych czasach. Wiele dzieci jest nadpobudliwych i niezdolnych do skupiania uwagi. Dziecko nie jest w stanie się skupić, często również nie lubi się starać, tym samym jego postępy pozostają daleko w tyle za umiejętnościami. Wiele badań wskazuje na to, że zaburzenia koncentracji określane są jako najczęstsza trudność w procesie nauczania. W ciągu ostatnich lat wzrosła liczba dzieci, które z powodu zaburzeń koncentracji były kierowane do różnych specjalistów, np. właśnie psychologów. Zdolność koncentracji u człowieka nie jest odrębną umiejętnością, którą można szybko nabyć. Chodzi bardziej o kompleksowe procesy, w których istotną rolę odgrywają wpływy z zewnątrz. Oczywiście zdolność koncentracji można wyćwiczyć, ale o wiele istotniejsze uwzględnienie jest różnorodnych czynników, które determinują życie dziecka oraz ich ewentualna zmiana. Koncentracja i uwaga nie są niezależnymi aspektami, które mogą być traktowane odrębnie. Mogą być pojmowane tylko w połączeniu z zachowaniem dziecka, jego osobowością i w relacji z otoczeniem. Warunki przedszkolne, jak i szkolne również mają tutaj ogromne znaczenie. Wiele trudności, szczególnie w obrębie szkoły czy przedszkola, określanych jako kłopoty z koncentracją, można wyjaśnić na podstawie innych zjawisk, takich jak niewielka motywacja do nauki, zredukowane zainteresowanie określonymi treściami nauczania, brak określonych zdolności, niekorzystne warunki w domu, niekorzystna atmosfera w szkole, czy problemy z umiejętnościami cząstkowymi, to może być na przykład dysleksja. Kiedy dziecko bierze się do kilku rzeczy naraz i niczego nie doprowadza do końca, kiedy nie słucha uważnie i ciągle o czymś zapomina albo nagle zapomina, co właśnie miało zamiar zrobić, to zapewne jest w stanie się nie skupić. Istnieją również tak zwani spokojni marzyciele, czyli dzieci spokojne, które nie są chaotyczne czy absorbujące, a mimo to mają słabe postępy w nauce. Ich zachowanie również przypisuje się słabej koncentracji. Zaburzenia koncentracji mogą zatem przejawiać się w różny sposób.
Przyjrzeć się należy przede wszystkim objawom, na przykład niezadowalające postępy w nauce. Brak koncentracji i nieuwaga stają się problemem przede wszystkim w przedszkolu i w szkole. Dzieci nie umieją same zająć się czymś przez dłuższy czas, co chwila biorą się do czegoś innego i nic nie potrafią zrobić po kolei. Ale rodzice zaczynają się martwić dopiero wtedy, kiedy dziecko otrzymuje w szkole złe oceny, a zadania szkolne czy przedszkolne wypełnia połowicznie, błędnie lub w ogóle. Na tym etapie rodzicom trudno jest określić przyczyny tego stanu rzeczy i szukają rady u specjalisty. Deficyty w koncentracji uwagi mogą przyjmować u każdego dziecka inną formę. Jest wiele dzieci, u których problemy z koncentracją i wytrwałością ujawniają się tylko w specyficznych warunkach, na przykład tylko przy stawianiu wymogów w szkole, przy odrabianiu prac domowych, czy tylko w przypadku, nie wiem, matematyki, podczas gdy w zabawie albo w trakcie wybranych samodzielnie zajęć, na przykład podczas prac manualnych czy składaniu klocków Lego, dzieci wykazują bardzo dużą wytrwałość. Dzieci z zaburzeniami koncentracji łatwo rozpraszają uwagę. Jest to ich wspólna cecha, ale na zewnątrz są bardzo różne. Można wyróżnić dwa typy dzieci z zaburzeniami koncentracji. Pierwszy typ, aktywno-impulsywny. Typowe dla takiego dziecka jest działanie impulsywne. Na wszystko ma zbyt mało czasu, często pracuje zrywami, wszelkie zadania wykonuje pobieżnie i nie sprawdza ich. Planowanie zajęć nie wchodzi w grę. Ostatecznie popełnia dużo błędów. Dziecko często przerywa pracę i jeśli zadań nie da się rozwiązać szybko, ulega frustracji. Ma ogromne trudności z wykonywaniem zadań i chce za wszelką cenę ich uniknąć. Często skupia uwagę na czymś innym. Na zajęciach na przykład przeszkadza, ma kłopoty z zapamiętywaniem, nie odrabia prac domowych. Cechuje takie dziecko zbyt szybki czas reakcji, brak wytrwałości, niechęć do ponoszenia odpowiedzialności. W sferze emocjonalnej dziecko takie często okazuje niezadowolenie i ma małą odporność na stres. Typ pasywno-zamyślony. Takie dziecko często jest zamyślone i z trudnością skupia się na wyznaczonych zadaniach. Dzieje się to nie z powodu impulsywności, ale z racji bardzo powolnego działania. Nie jest w stanie skupić uwagi, jest raczej zaabsorbowane własnymi myślami. Bodźce wewnętrzne i zewnętrzne łatwo odwracają jego uwagę. Dziecko chętnie oddaje się marzeniom, które przeszkadzają mu w czynieniu postępów w nauce. Często nie jest w stanie poradzić sobie z postawionymi mu zadaniami. W przewidzianym na pracę czasie może wykonywać tylko jej część i to niedokładnie lub błędnie.